W tym odcinku powiemy sobie o nawigowaniu w dokumencie. Przejdźmy więc do narzędzia lupy, które znajdziemy tutaj w narzędziach. I jak widzimy, za pomocą lupy możemy oczywiście przybliżać, jeśli klikniemy. Możemy także oddalać, jeśli wybierzemy ten tutaj inny tryb. Jak widzimy, teraz jest to tryb przybliżania, tutaj jest tryb oddalania. Jeśli nie chcemy przechodzić pomiędzy tymi różnymi trybami cały czas, możemy na przykład być w trybie przybliżenia. I kiedy przybliżymy, jeśli teraz naciśniemy klawisz Alt, to narzędzie, jak widzimy, tutaj nam się zmienia. Przyjrzyjmy się. Narzędzie nam się zmienia tymczasowo. To właśnie po naciśnięciu klawisza Alt. Także teraz możemy przybliżać, naciśniemy Alt, oddalamy. Możemy również wprowadzić wartości dla przybliżenia. Tu w lewym dolnym rogu widzimy aktualną wartość. Możemy także wprowadzić swoją, na przykład dziesięć procent. Również w menu widok znajdziemy opcję dla przybliżania. Jak widzimy przybliżenie, znajdziemy tutaj taką pozycję, która również dostępna jest pod skrótem kontrol plus. Jak widzimy, kontrol plus. Następna pozycja to oddalenie, kontrol minus. Kolejna to wypełnienie ekranu, czyli kontrol zero. To nie jest wypełnienie stuprocentowe, jest to tylko wypełnienie właśnie całego ekranu, czyli właśnie skrót kontrol zero. Następny skrót i pozycja to przybliżenie stuprocentowe, czyli kontrol jeden. I sugeruję, abyśmy zapamiętali sobie te najważniejsze skróty powiązane z, powiązane z przybliżaniem. Kontrol plus, kontrol minus, kontrol zero i kontrol jeden. Teraz, kiedy na przykład już mamy dość duże przybliżenie, możemy skorzystać z tych pasków. Widzimy, tu jest pasek poziomy, tutaj pasek pionowy. Również podobną funkcję spełnia nasza rączka dostępna pod skrótem H. A zapomniałem powiedzieć, że lupa dostępna jest pod skrótem Z oczywiście, rączka pod skrótem H i możemy tutaj przesuwać po naszym dokumencie. I teraz chciałem pokazać jeszcze jedno narzędzie znane jako nawigator. Możemy powiedzieć, że nawigator łączy lupę i rączkę w jednym narzędziu. Przejdźmy więc do okna, do window i wybierzmy nawigator, ponieważ u Was może być on wyłączony. I pojawia nam się tutaj panel, panel nawigatora, ponieważ jest to osobny, jakby niezależny panel. Możemy tutaj oddalać za pomocą tego suwaka, przybliżać. Można tutaj także klikać w te miniaturki. Widzimy tutaj podgląd do naszego dokumentu. Aby przechodzić pomiędzy poszczególnymi partiami, przesuwamy ten, ten prostokąt Możemy zmienić rozmiar tutaj tego, tego obramowania. Czasami jeśli na przykład, jeśli ten dokument byłby y, podobnego koloru, na przykład teraz jeśli mamy niebieskie obramowanie i widzimy, że ten dokument y, jest niebieski, mogłoby, mogło być to trochę niewyraźne. Dlatego jeśli chcemy zmienić ustawienie, przechodzimy właśnie tu i możemy wybrać dowolny, in, dowolny inny kolor, na przykład czerwony. Pamiętamy, że ustawienia dla poszczególnych paneli znajdzie, znajdziemy zawsze w prawym górnym rogu. Każdy panel ma tutaj swoje ustawienia. W przypadku nawigatora te ustawienia są dość proste, ale zobaczymy sobie w innych panelach, że mogą być one rozbudowane. Czyli to jest nasz nawigator, bardzo przydatny. Zachęcam do korzystania w codziennej pracy. I to będzie wszystko w tym odcinku. Do usłyszenia.